Przez całe życie wiedziałem jedno z niezachwianą pewnością, że moim przeznaczeniem jest chwała wielkiego czempiona słońca. Nawet po śmierci Jirana, po upadku południka, nie zwątpiłem w przeznaczenie. Aż się pojawiłaś. Gdy usłyszałem, że przeżyłaś, ogarnęły mnie wątpliwości. Tak jak słońce wschodzi i zachodzi, ci, których mam zabić, giną. A jednak zawiodłem. Jak? Dlaczego? Z każdym twoim atakiem, z każdym poległym żołnierzem, moje zwątpienie rosło. Ciągle myślę o chwili, gdy mój nóż przebija twoje gardło. Jeden ruch, małe pociągnięcie, a zginęłabyś. W zabijaniu jestem wyćwiczony. Skąd wahanie? Czemu nie wykonuję swojego zadania?
Masz bliznę na policzku. Nie dokończyłeś dzieła.
Tak, pamiętam. Dobrze walczył. Choć dzikus.
Nazywał się Rost. I był lepszym człowiekiem niż ty kiedykolwiek będziesz.
Lepszy jest ten, który nie kończy z wyprutymi flakami. Nie, nie chodzi o niego. Mogłem cię wykończyć, zanim zaatakował. Bez skutku. Ta klęska dręczyła mnie bezustannie. Dopiero gdy cię schwytałem w tamtym miejscu, dostrzegłem plan mojego pana skryty za całym ciągiem dotychczasowych wydarzeń. Ty miałaś przeżyć wtedy na górze, zakłócać pracę i zabijać moich ludzi. Tak jest. Miałem cię pojmać. Tutaj, abyś mogła zginąć jako święta ofiara dla słońca. Wszystko jest tak, jak miało być. Przewidziane i przeznaczone.
Przeznaczenie. Wypełniasz rozkazy, a nie jakiś tam wielki kosmiczny plan. Jesteś lalką, a Hades pociąga za sznurki. Jesteś pionkiem popychanym przez silniejszych. Gdyby nie zabijanie, to byłoby nawet śmieszne. Hades to starożytna maszyna, a nie jakiś podziemny cień z mitów Karja. Nie obchodzi go południk. Chce zniszczyć wszystko i wszystkich. A ty jesteś jego wiernym sługą.
Nie służę podziemnemu cieniowi, ale słońcu w cieniu. Częścią natury związanych jednym celem. Cieniowi i słońcu, ciemności i światłu.
Naprawdę nie słyszysz, jakie dyrdy mały pleciesz? Służbę szalonemu ludobójcy, królowi słońce, zamieniłeś na służbę maszynie. To nie jest awans. O nie.
Przypomnę sobie te słowa, gdy będziesz płonąć, trawiona płomieniami. Nie dostrzegasz istoty rzeczy. Twoje wątpliwości zostały pokonane, tak jak ty sama. A wraz z pewnością wiary przychodzi niepowstrzymana siła.
Więc spróbuj wystawić swoją wiarę na próbę. Zobacz, czy wszystko działa tak, jak chcesz.
Krąg się zamknął. Każdy element jest na swoim miejscu. Tam, gdzie powinien być. Zamknięte w klatce zwierzę spełni swoje przeznaczenie. Zwierzęcia ofiarnego. A, zwierzęta ofiarne. Zapomniałem. Gdy zniszczyłaś sieć zaćmienia, wysłałem posłańców na wschód, aby zebrali siły i przygotowali inwazję na świętą ziemię. Mają zabić wszystkich Nora. Chciałem cię tam złapać, ale niestety spotkaliśmy się o wiele wcześniej.
Po co bez potrzeby mordować dziesiątki niewinnych? Szkoda zachodu.
Masz rację. Nawet nie nacieszę oczy. Nieważne. I tak nie mogę już odwołać tego rozkazu. Dzięki temu, że zniszczyłaś sieć, łączność na duże odległości jest niemożliwa. Skazałaś nie tylko siebie, ale i całe plemię. Nie dostrzegasz w tych zdarzeniach palącej sprawiedliwości słońca? Twój fokus. Potężne urządzenie, prawda? No i takie delikatne.
Jak widzisz, tym razem nie zawahałem się. Nóż został już przekręcony.
Wierni Kardża, radujcie się! Nadszedł koniec życia w cieniu! Nowy świt drży na horyzoncie. Nowy dzień niebawem nadejdzie. A gdy nastanie, fałszywy król słońce umrze, a święty południk będzie znów nasz. Tak oto ja stałem się narzędziem proroctwa. Obie połowy złączone w jednym celu. Cień i słońce, światło i mrok, noc i dzień. Patrzcie! Nie uciekajcie! Nie dostrzegacie dowodu błogosławieństwa słońca! Jak inaczej takie cienie jak ten mogłyby kroczyć pośród nas, gdyby nie łaska słońca, gdyby nie miały nam pomóc? Dawno temu, chcąc uświęcić ten plac, promienny Gilan rozkazał, by wielu niewiernych zginęło pod kopytami Behemota. Potężny jest Behemot w oku słońca, ale staje się potężniejszy, gdy natchnie go moc cienia. Niechaj ta, która knuła przeciw nam, zginie jako pierwsza. Niechaj będzie pierwszą z tysięcy!
Nigdy tego nie pokonam bez broni. Cała moja broń została na platformie. Ten krąg zdaje się być bez wyjścia. Wykorzystam przeciw niemu jego siłę. Ten słup jest słabszy. Jeszcze jedno uderzenie, a puści.
Nadchodzi. Nadchodzi. Spadła. Hej! Zgadnij, kto odzyskał broń! Teraz jesteś tylko dużym, durnym celem. No chodź! Ten kanister na wrzuty. Chyba jest ważny. Kanister z chłodziwem na biodrach. Mrożące strzały powinny się spełnić. Te elementy po bokach głowy. Muszą mieć coś wspólnego z jego atakami podnoszącymi.
Cisza! Cienie! Zabić ją! Zabić ją!
Dlaczego sam tutaj nie przyjdziesz, tchórzu?
Silence. Zdrajca!
A więc jesteś. Naprawdę. Ryzykowałeś.
Oczywiście, że tak. Gdybyś zginęła, święta Góra Nora nie ujawniłaby swoich tajemnic.
Szkoda, że straciłeś czas. Hilis zniszczył mój fokus. A z nim rejestr alfa.
Skądże znowu? Gdy monitorowałem twojego fokusa, na bieżąco kopiowałem każdy plik. Zainstalowanie danych w nowym fokusie było dziecinnie proste. Najlepszego, Izaaku. Tata bardzo kocha swojego synka.
Robisz wszystko, żeby nie dało się ciebie lubić, Sylens. Ale potrzebuję tego.
Zobaczysz, gdzie się urodziłaś. Może się czegoś dowiesz.
Tak. Poznam maszynę, która sprowadziła mnie na świat. Jak to ująłeś?
To ja znikam.
Czekaj.
Tak?
W jaki sposób ustaliłeś moją pozycję, skoro nie mam fokusa?
Serio, Aloy. Nie trzeba geniusza, żeby się domyślić, że Hilis wrzuci cię do pierścienia słońca. Zajeździłem dwa bieguny, aby dotrzeć tutaj na czas. Więc ruszaj już.
Od kiedy umiesz radzić sobie z maszynami?
Odkąd odkryłaś, jak to się robi? Oczywiście musiałem zniszczyć skaziciela, aby zdobyć potrzebne części. Ale to ty pokazałaś mi, jak tego dokonać. To kolejna korzyść ze śledzenia twoich poczynań przez Fokusa. Prawdę mówiąc, same podstawy tej techniki nie różnią się zbytnio od szamańskich rytuałów Banuk. Choć oczywiście są dużo lepsze.
Świetnie. W takim razie proszę bardzo. Hilis rozpoznał cię w kręgu słońca. Wcześniej mówiłeś, że pomogłeś zaćmieniu. Nie, że znałeś człowieka, który zabił który prawie mnie zabił.
No to już wiesz. Jest poważnym zagrożeniem. Zróbmy więc co się da, aby on i Hades nie zwyciężyli.
Jasne.
Pójdę już. Jakby tego było mało, Hilis rozkazał oddziałowi zaćmienia zaatakować świętą ziemię Nora. Plemię jest już osłabione. Nie mają żadnych szans. Musisz iść ze mną.
Nie zgadzam się. Muszę poczynić swoje przygotowania.
Co za... Czemu w ogóle cię pytam? I tak nie odpowiesz.
Skontaktuję się z tobą we właściwym czasie. Odezwę się później. Przy okazji, jeśli planujesz wrócić na terytorium Kardża Cienia, przyniosłem ci stosowne przebranie.
Myślisz o wszystkim, co nie?
Ktoś musi. Aloy, gdy poszukiwałaś rejestru Alfa w bunkrze Nowego Świtu, byłem zbyt okrutny. Dla twojego dobra mam nadzieję, że ktoś czeka na ciebie pod tą górą. Nie coś, ale ktoś. Ja!